Siema widzowie, dzisiaj pokażę wam nową agentkę FADE z gry, bo Riot zaprosił mnie do zamkniętych testów. No i muszę wam powiedzieć, jest to bardzo ciekawy agent, jeden z ciekawszych, jaki Riot prawdopodobnie wypuścił przez dość długi okres czasu, mi się wydaje. I też mi się wydaje, że dobrze się do mety wpisze, więc zapraszam do oglądania. A jeżeli chcecie zobaczyć, jak gram 1 na 1 tą agentką FADE na Michała, to wbijcie do niego na kanał, bo właśnie wrzucił taki film, gdzie gram sobie 1 na 1 FADE. Link macie w przypiętym komentarzu i w poniedziałek o godzinie 17 będzie również u mnie stream na Twitch TV Seny, gdzie na żywo będę testował tą postać i całą nową zawartość gry. Możecie wbić, sobie pogadamy o tym, co nadchodzi do Valoranta i o nowej agentce. Pierwsza umiejętność naszej nowej agentki FADE, nie wiem czemu chciałem powiedzieć Neon, ale naszej nowej agentki FADE to jest taki wilk, którego sobie puszczacie i możecie nim, sterować jakby. Steruje się nim bardzo specyficznie, bo trzeba tak jakby przytrzymać, ale haczyk jest taki, że jak wilk zauważy wroga, to od razu za nim zaczyna pędzić i w momencie kontaktu z wrogiem oślepia go oraz go ogłusza. Weź Michał, rzuć we mnie tą umiejętność. O. Jak dostajecie wilka, nie dość, że nic nie widzicie, to jeszcze dodatkowo nic nie słyszycie. Jakby nie ma dźwięków z gry. I najlepsze w tym wilku albo potworze jest to, że jeżeli zauważy swojego wroga, to skręca i od razu zaczyna za nim podążać. Czyli patrzcie, rzucę teraz wilka i on skręca w lewo, bo tutaj stał właśnie Michał i zaczął za nim podążać. No i tego wilka też się da zniszczyć. Trzy pociski z Fantoma go zabijają, czyli weź rzuć tego wilka, no tak chyba szybko na full auto zejdzie. No tak praktycznie od razu schodzi na full auto, ale macie dwa ładunki i on jakby podąża za wrogiem.
No giga szybko, no.
Jak rzucę go w bok, to od razu podąża za wrogiem. To była pierwsza umiejętność. Jeżeli chodzi o umiejętność drugą, jest to taka kula. Jak rzucicie ją na ziemię, to jak widzicie jest łańcuch na nodze przeciwnika i ten przeciwnik nie może wyjść z tego rejonu kuli. Czyli jak widzicie, to jest taki rejon kuli, przeciwnik przez jakiś czas nie może wyjść z tego rejonu kuli i dodatkowo nic nie słyszy. Jakby nie ma dźwięków z gry. Weź Michał, rzuć we mnie. Patrzcie, dostaję kulę, nie mogę wyjść z rejonu i w ogóle nie słyszę dźwięków z gry. Są takie strasznie stłumione, jak za ultem Astry i dodatkowo przy kontakcie tego ultimate'a dostajecie, przy tej kontakcie tej umiejętności dostajecie rozpad, czyli punkty zdrowia wam zabiera. Weź Michałku, rzuć. O, widzicie? Na sekundę ze 150 punktów zdrowia aż do 75 mi spadło. Dosłownie na sekundę, no ale jak pikujecie jakiegoś wroga, chodź tu. O, i teraz na dwa pociski tak naprawdę, o, nawet na jeden pocisk Michał pada po rzuceniu takiej kulki.
O.
Przez parę sekund, ale no jak na zwykłą umiejętność dość mocna. No i ostatnia umiejętność, jaką nasza FADE posiada, jest to kolejna kulka, którą możecie sobie rzucić i przy kontakcie z ziemią idzie do góry. No i na razie wygląda, jakby nic nie robiła, ale Michałku, ukryj się za ścianą. Najlepsze w tej umiejętności jest to, przecież że ona jak działa, że jak rzucę sobie kulkę i będzie miała jakiegoś wroga w zasięgu, to widzę go przez ścianę. Rzucam kulę i wszyscy wrogowie w obszarze, tak jak na strzałce sowy się właśnie pokazują i dodatkowo jest nałożony na nich taki debuff, który działa w następujący sposób. To było to? No.
Czekaj. I teraz jak te kroki się robią, ja mogę rzucić tutaj wilka i ten wilk będzie na przyspieszonym tempie właśnie za tymi krokami podążał. Tylko nie mogę dwa razy użyć na tych samych krokach. Czyli rzucam kulkę, pokazuje mi przeciwnika, przeciwnik zaczyna uciekać. Dawaj, biegnij, biegnij, biegnij. Ja za uciekającym przeciwnikiem mogę rzucić wilka, który będzie podążał idealnie za krokami i będzie go gonił. Więc to jest taka ciekawa pasywka i łączy właśnie tą umiejętność pokazywania wrogów przez ścianę z późniejszym wilkiem. Przez co możemy sobie łatwo i szybko zabić przyjemnie wroga. Jak dostajecie taką kulkę, macie pokazane, że jesteście zaznaczeni i właśnie zostawiacie za sobą ślady. I weź puść wilka. O, i jak puści Michał wilka, to ten wilk tak bardzo szybko właśnie po tych śladach za nami podąża. Jeżeli chodzi o Ultimate'a, Fade, jest sprawa bardzo prosta. Zasięg mamy jak na Breachu, rzucamy Ultimate'a i wszyscy trafieni wrogowie są oznaczeni, przez co są za nimi właśnie takie kroki, jak będą uciekać i możemy rzucić na nich wilka. I dodatkowo, oprócz tego, że są oznaczeni, są również ogłuszeni, czyli nie słyszą żadnych dźwięków z gry i dodatkowo mają na sobie rozpad, czyli zabiera im punkty zdrowia. Weź Michał, rzuć we mnie Ultimate'a. No. Ultimate z mojej perspektywy wygląda tak, widzicie, dostaję Ultimate'a, nie mam żadnych dźwięków, jestem oznaczony i dodatkowo mam nałożony na siebie rozpad, przez co ze 150 zdrowia na około 75 mi spada i dodatkowo jeszcze Michał może za moimi krokami puścić właśnie wilka, który będzie za mną podążał. Dostaję Ultimate'a, nie mam dźwięku i jeszcze dodatkowo mnie wilk goni, który mnie może oślepić, więc Ultimate w połączeniu z innymi umiejętnościami wydaje się dość mocny. To wszystko, jeżeli chodzi o nową agentkę. Napiszcie w komentarzach, co o niej myślicie, a my sobie przejdziemy teraz do omówienia Battle Passa oraz nowych skinów RGX. Dobra widzowie, teraz pokażę wam nowego Battle Passa. Jest on dość ciekawy. Najlepszym Battle Passem może nie jest, ale wydaje mi się, że również nie jest najgorszy i mam wrażenie, że możecie znaleźć tutaj coś dla siebie. Już wam pokazuję. Skinek numer 1 to Shorty. Generalnie dużo no nie będę się tutaj jakby wiecie, no gadał na temat tych skinów, po prostu wam pokażę, żebyście jak najszybciej sobie zaczęli Battle Pass. Czyli mamy Shorty'ego i sobie będziemy przechodzili przez poziomy. Tutaj taka karta, jakiś shotgun, Judge z tą kolekcją Viper, dość ładna mi się wydaje ta kolekcja. Graffiti, Sheriff i ta kolekcja Sys jest bardzo ładna generalnie, ale w grze wygląda trochę gorzej niż modele normalnie, co zaraz wam pokażę. Odyn też z tej kolekcji Viper, z tej kolekcji Cobra, no ale mówię Viper, no kojarzy mi się to z Viper. Tutaj mamy też Bucky'ego, tutaj był też Bulldog oczywiście. Przywieszka, taki kątomierz mały, Fantomik, Skaucik, to znaczy Marshal Viperowy.
Stinger. Ładne są te kolekcje Asys. Ładna jest. Spectra. To w ogóle mi się kojarzy z Happy Tree Friends, była kiedyś taka bajka. Naklejka, naklejka. No i Vandal Sys. Generalnie model stąd, z tej perspektywy wygląda bardzo ładnie, ale w grze trochę gorzej ten skill wygląda. Zaraz wam pokażę. I uwaga, uwaga, zbliżamy się do kosy. Da, da, da. Kolejny sword, kolejny axe w Battle Passie. Wow. No to zawsze tak jest, że ja oczekuję dużo od Battle Passa, liczę, że będzie po karambicie jakiś na przykład ten Ruined Dagger jak był kiedyś, tylko w jakiejś nowej wersji czerwonej czy coś, albo no wiecie, jakieś takie nowe animacje, a tu dają znowu Axe albo Sworda. A generalnie w Battle Passie najwięcej było zawsze Axów i Swordów, czyli ta animacja, którą wyciągacie normalnie. No niestety jest tak jest, ja osobiście niezbyt lubię takie skiny, ale wam może się oczywiście to podobać. Na końcu jeszcze mam takiego Frenzy i pociąg. Nie wiem, czy karta 48 zapowiada nowego agenta, już nie pamiętam teraz, które te karty zapowiadają. Dobra, pokażę wam teraz te skinki w grze. Dobra, jesteśmy w grze, skiny w Battle Pass wyglądają następująco. Tu macie Shortiego, tutaj Frenziego. Też oczywiście pokazuję to na niskich ustawieniach, bo zakładam, że będziecie grać raczej na niskich ustawieniach w tą grę. Tutaj macie Szeryfa, Stingera. Tam było jeszcze Spektry, nie było, był Bucky, był Judge, Bulldog. O, był Fantomek taki, Vandal był, o. Tak wygląda Vandal w grze. No w grze wygląda trochę gorzej niż na tym modelu. No jak oglądamy, też wygląda skin lepiej. W ogóle nie widać tych dziur jakby, jak go normalnie trzymacie. No ale nie jest najgorszy. Pamiętajcie, że to są niskie ustawienia graficzne. Jeszcze zmienię szybko na wysokie. Z ciekawości zobaczyć, jak to wygląda na wysokich. O, no trochę ładniejszy ten Vandal na wysokim. No ale kto gra na wysokich ustawieniach w tą grę komputerową, no. Proszę was. Więc tak wygląda Vandal. Tak wygląda Marshal. Operatora nie było, Aresa nie było, ale był Odyn. No i tak wygląda Odyn. No i na sam koniec tak wygląda kostka. Jest to zwykły Axe, nie jest najgorszy, ale no Axów było już, że tak powiem, bardzo dużo. Więc no dostajemy znowu miecz Axe. Dobra, teraz przejdziemy sobie do skinów nowych RGX i wam je pokażę. Dobra, więc jeżeli chodzi o skiny RGX, mamy tak, klasika, wygląda on tak. Ma takie wersje kolorystyczne, to jest czerwona, to jest niebieska i to jest żółta. Kolejny skinek to jest Spectra, zielony, czerwony, niebieski oraz złoto-żółty taki, no. Fantomik, bardzo ładny jest ten Fantom, ma bardzo fajny dźwięk w grze, który wam zaraz pokażę.
Pyk. Niebieski, żółty, operator, zielony. No nie jest najgorszy operator, ale chyba spodziewam się czegoś lepszego, chociaż no nie, no takie mieszane uczucie mam trochę do operatora. No i na sam koniec nóż motylkowy, wygląda tak i ma różne wersje kolorystyczne. I co najlepsze, patrzcie na animację kręcenia. Jak kręcicie tym nożem, patrzcie. O, zmienia on kolory. Widzicie? Pierwsze. Dobra, wejdę do gierki i pokażę wam szybko te skiny. Dobra, jesteśmy w grze, zaczniemy sobie od Fantoma. Wydaje mi się, że dźwięk ma dość satysfakcjonujący. Fajnie brzmi, mi się osobiście Fantomik bardzo podoba. Tutaj mamy klasika też. Kosa w ogóle, zobaczcie sobie kosę, jak zmienia kolory, jak kręcę. Jasno, że nie widać, ale tu może będzie bardziej widać. No wygląda to bardzo dobrze. Tu Phantom, Spectra. No i na końcu operatorek. Operator, generalnie model operatora jest bardzo ładny, ale ten scope jakoś tak dziwnie wygląda, jak taki kloc dziwny, no nie wiem, jakoś tak scope mi nie pasuje w tym operatorze. No ale dźwięk potężny operatorka. Więc generalnie ta wersja zielona kolorystyczna mi się aż tak nie podoba, bardziej mi się podoba ta niebieska i czerwona. Napiszcie w komentarzach, co myślicie o tych skinach. I w dzisiejszym filmie to już wszystko. Piszcie, co myślicie o nowej agentce, bo dla mnie wydaje się naprawdę strasznie mocna. Ja grałem 1 na 1 z Michałem, który możecie zobaczyć na jego kanale. Link w przypiętym komentarzu. No to naprawdę ta postać wydaje się niesamowicie, niesamowicie, niesamowicie mocna. Co myślicie o nowym karnecie i co myślicie o tych skinach RGX i generalnie o nowościach w Valorancie. I wbijajcie na streama, bo w poniedziałek o godzinie 17 się odpalę na Twitch TV/Seny i będziemy sobie testować nową agentkę Fade na żywo. Pogramy prawdopodobnie z Michałem i może się uda jakieś piątki również zagrać. Jeżeli film się spodobał, to standardowo subik i do usłyszenia w przyszłych materiałach. Siema.